Z tej strony KapiBigB. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Pogo Obby. No, czyli obby, gdzie się skacze na pogo. Czyli na takie rzeczy, gdzie się po prostu odbija i się robi różne triki. No. Dobra. Proste to. Na razie proste. Obby, pierwsza śmierć. Dobra. Oczywiście zostawcie subika i łapkę w górę, a wleci kolejny film. Jakiegoś obby z parkura, czy cokolwiek z Robloxa. Możliwe, że będzie to fajna rzecz. Czyli GTA Online. Tak. Będzie GTA Online. No. Dobra. O, zauważyłem właśnie, że mamy tutaj to, jeszcze to. Dobra. Gdzie to? Nie, tu, dobra. Dobra, o, moneta. Może kupię sobie Pogo. Zobaczmy, co mamy. Pogo. Zobaczmy. Ograniczone. Aha, za Robuxy, dobra. Chwila. Czemu to święta, skoro jeszcze są wakacje? Łódki hakerski mi się podoba. O. Coś takie mi się podoba. O. Nie lubię bardzo zielony, więc chyba sobie te. O, uuu, się fajnie laguje, tak można powiedzieć. Dobra. A nie da się pokazać swojej twarzy w Robloxie. Czy no, ogólnie się da, ale w tym akurat. Dobra. O, kolejny. O, co to niska lewitacja? Czyli dalej chyba skaczę. To trochę tak nie pomaga. Skoczyłem na los. Na tej kostce to mnie odbija, nie? Dobra.
Dobra. Teraz trzeba tutaj. Nie. Dobra, teraz. Ja widziałem takie dziury, więc lepiej, żeby je nie dotykać, bo jeszcze na pewno to jest przepaść. No to jest takie pęknięte. Nie wiem, dobra. Lecimy. Dobra, dobra. Dobra, co tu mamy? O. Nie. Okej, jestem. Skok, skok. O. Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra, mam to. Trzeba, a jednak nie mam. Dobra. O! Widzowie. Dobrze, idzie, ma 77%? Tak szybko? Dobra. O. Tutaj zobacz, ścieżki. Uuu, taki mi się podoba. Uuu, ale teraz jest fajny. Dobra, i zobaczmy co... Aha, a. Dobra, jeszcze... Skrzynki to nie. Albo sobie otworzę. No to mam, więc w sumie to też mam to. Więc... Nie no, VIP Pogo prawie bym... O, tron. Nie no, serio? Nie no. Trądzik Pogo, nie no. Najgorsze co może być chyba. 7% na niego. Uuu. Strzykawki. Super, dobra. A teraz, dobra, teraz chodź, lećmy. Jeszcze prezent odbiorę. Aha. To U 1000, nie, 100. Nie. Dobra.
Dajcie w ogóle w komentarzach znaka, czy chcecie więcej Robloxa. Okej, okej. Wow. Widzicie, mam zieloną bluzę, jak w Robloxie. No. Tak jak w Robloxie właśnie. Ubrałem sobie dzisiaj właśnie zieloną bluzę. Dobra, lecimy. Nie, nie, dobra. Nie. Koniec już, widzę. Już koniec. Koniec, dobra. Jak... Nie, dobra. W następnym odcinku. Oczywiście, jak się wam podobało, to zostawcie lajka i subika. No i co, widzimy się na następnym filmie. Do zobaczenia.